Witaj na osiedlu Krajobrazowa, inwestycji składającej się z 15 domów w zabudowie szeregowej, usytuowanych wśród niskiej zabudowy i w otoczeniu zieleni. Sprawdź, jak prezentuje się ona z góry. Warto podkreślić nowoczesny, przemyślany i co najważniejsze sprawdzony projekt. Jest on bardzo zbliżony do wybudowanych już wcześniej osiedli Widokowa oraz Polne Kwiaty. Tutaj wszystko jest na wyciągnięcie ręki. Szkoła, urząd gminy, stacja paliw, hipermarket czy sklep budowlany tak przydatny przy aranżacji nowego domu. Jeżeli chcesz poznać więcej szczegółów, zadzwoń lub wejdź na krajobrazowa.com. Tylko uwaga, już 70% inwestycji jest w rezerwacji, więc lepiej się pośpiesz. Do zobaczenia.